Wszyscy jesteście? Wszyscy.
Tak.
W gromadce.
No to tak, samemu się chyba nie tak najgorzej płynie, co?
Samemu fajnie, lepiej niż z kimś.
A widzisz.
Ja cię, jak prują wodę, zobacz. <laughs> Jakieś wyścigi chyba. Wow. Jak tam?
Jak czasowo?
Okej.
No tak jesteście w normie.
W normie?
Tak jak liczyliśmy, że 2 godziny tu gdzieś. Czasowo jest ok. No i potem macie, zaraz, zaraz będzie następna śluza za jakieś 15-20 minut.
No.
No i potem już to Rosko, tak plus minus 1,5 do 2 godzin.
Aha.
Nie? Ja już tam wtedy na to Rosko podjadę też, nie? Będę tam stał i zobaczymy, co dalej.
Dobra.
Czekaj Maciej, nie, możesz nie wchodzić? No tak tylko na moment. Trzeba się wykąpać teraz, rozumiem. Tak?
Zobaczyć, jaka woda.
Oj! Jak tam zimna woda?
Kamerują nas tam troszkę.
Ale szybko płyną. To z jakimiś tam jakieś ryby, nie? Oj! <laughs>
Jak tam na brzegu?
Ale nie pytać!
Gorąco!
Upał!